Jeszcze przeszło dwa miesiące temu Lasik walczył wysoko w karcie Prime Show M M A trzy w Radomiu. Teraz jednak nie jest kolorowo. Kuba Lasik w swoich mediach społecznościowych musiał poprosić obserwujących o pomoc i zrobił zbiórkę. Rozgoryczony skomentował również potencjalną pomoc ze strony Prime. Zasubskrybuj, żeby nie przegapić fajterskich newsów. Oto opis zbiórki. Kochani, udostępniam wam zbiórkę na mnie. Niestety straciłem pracę i mogę stracić mieszkanie i nie będę miał gdzie mieszkać. Mam czas do trzydziestego pierwszego grudnia, żeby zebrać pieniążki na życie. Rodziców nie mam, bo oddali mnie kilkanaście lat temu do domu dziecka. Mam nóż na gardle. Liczę na waszą pomoc, niech każdy chociaż coś symbolicznego wpłaci, żebym mógł zacząć normalnie żyć. Liczę na was i na waszą pomoc. Cały czas aktywnie szukam pracy, która pozwoliłaby mi pokryć koszty życia przynajmniej na minimalnym poziomie. Jednak do grudnia nie będę i tak w stanie uzbierać kwoty czterech tysięcy złotych. Dziękuję każdemu, napisano w opisie zbiórki. Przypomnijmy, że Jakub wszedł na zastępstwo i zmierzył się z kamerzystą. Była to pierwsza w Polsce walka w budce telefonicznej. W komentarzach pod naszym wpisem doszło też do krótkiej wymiany zdań pomiędzy Lasik a I M, a jednym z właścicieli Prime Show M M A. Tomasz Bezrąk, jak dla mnie to wstyd. Jako federacja jest mi wstyd. Jest dużo pracy dla każdego. Proszę, aby nie identyfikować z federacją. Jakub Lasik, wstyd, bo co, straciłem pracę, nie ma kto mi pomóc, nie mam rodziców. I ciężko mi mieszkanie utrzymać. Tomasz Bezrąk, idź do roboty. Przestań się mazać. Powiedz, gdzie mieszkasz, to pomogę ci robotę ogarnąć. A nie jakieś zrzutki. Tyle. Lasik, kiedyś to wy możecie być w potrzebie. Kuba Lasik na Insta Stories wypowiedział się o potencjalnej pomocy ze strony frikowej organizacji. Pamiętajcie, moi znajomi, kiedyś to wy możecie być w potrzebie. Bo nie zawsze jest kolorowo i wtedy zobaczycie, jak to jest. Bo dużo osób mnie olało. Aż mi smutno, ale takie życie, a jeśli o Federację Prime M M A chodzi, to jest mi przykro, że nawet się nie zainteresują tym, jaką mam sytuację, a naprawdę mam poważną i nie daję sobie rady, ale i tak dalej liczę na wsparcie z ich strony. Zasubskrybuj, żeby nie przegapić fajterskich newsów.